Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Morawica, powoli stary rok odchodzi już od nas. Zawsze się mówi, że stary rok to był dobry rok, ale w tym przypadku chyba trudno będzie to powiedzieć, dlatego że panująca pandemia sprawiła, że mieliśmy wiele ograniczeń. Dotykały one nas osobiście, ale również dotykały lokalny samorząd. Niestety sytuacja gospodarcza sprawiła, że nasze dochody były mniejsze, że nie mogliśmy zrealizować wszystkich zadań. Ale to już mamy za sobą. Przed nami nowy rok. Miejmy nadzieję, że będzie lepszy, że będzie szczęśliwszy. I tego Państwu życzę, aby właśnie ten nowy rok był takim rokiem, który da nam nadzieję, który nam da więcej optymizmu i takim rokiem, gdzie wrócimy do normalności, że będziemy mogli się znów razem spotykać. Ze swej strony pragnę Państwa zapewnić, że jako lokalny samorząd dołożymy wszelkich starań, żeby nam się żyło po prostu lepiej. Szanowni Państwo, szczęśliwego nowego roku.